Proszę.
Włodku, pokaż mi swój tablet.
A po co?
A chciałam coś sprawdzić.
A.
Wiedziałam. Darmowa dostawa bez ceny minimalnej.
Tak, i to jest clue tego programu. Jak ja zobaczyłem, jak to działa, to wykupiłem dodatkową reklamę na fejsie.
A wiesz, kto płaci za tę dostawę?
No nie wiem, taka promocja.
No, pomyśl.
Korporacja Gąska.
A wiedzą, że prowadzisz sprzedaż online?
Nie, nie. No to nie wiem, to się poddaje.
Ty płacisz. Nasz sklep, nasza gąska, jesteśmy w dupie. Ludzie zamawiają po jednym wypistku, a my za każdą dostawę płacimy po 12 złotych.
Nie, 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 nie. Przesadzasz. To jest taka promocja od firmy dostawczej dla nas.
Jasne. O Jezu, co ja głupio wygaduję. Przecież ci ludzie na rowerach to oni dla zdrowia te zakupy wożą.
No widzisz.
Nie, kurwa, oni nie jeżdżą dla zdrowia. Widziałeś, jaki jest smog? Zresztą sam mówiłeś, że nie ma darmowych obiadów.
Ale chodziło mi konkretnie o obiady. I co teraz?
Koniec sprzedaży online. Musimy dostarczyć to, co już jest na drukarce, tak?